Już czeka Japonia na poważną operację serducha. Dzień dobry wszystkim. U nas w tym tygodniu na podnośniku Honda i bierzemy się za wymianę serduszka. Ale zanim wjedzie serduszko, musimy przykodować pacjenta na ponowne przyjęcie. Więc dodatkowo tutaj z rzeczy, jak już mamy sanie zawieszenia wyjęte, gumy stabilizatora. Okazało się, że tuleje wahaczy przednie są już powyrywane, więc zresztą wszystkie są powyrywane z racji wieku, wypracowane, więc w bardzo dobrej cenie znaleźliśmy nowe wahacze. Pójdzie zestaw, dwa nowe wahacze, gumy stabilizatora, jeśli chodzi o zawieszenie. Jeśli chodzi o nowe serduszko, to tu leży stare serduszko, tu mamy już nowe serduszko, ale zanim to serduszko wjedzie z powrotem na miejsce, trzeba je odpowiednio przygotować, więc mycie, czyszczenie, tak żeby można było, jak ja to mówię, zawsze składać na czysto. No i wiadomo, uszczelki kolektor ssący, przepustnica do wymycia, no bo jest czarna, tak żeby to miało ręce i nogi. No i od razu zestaw sprzęgła wjedzie. Zestaw sprzęgła, wiadomo, Aksedy, standardowo z uszczelniaczami półosi, nowym olejem, tak żeby to pochodziło. Tak żeby to pochodziło. Zestawik już sobie tutaj leży, czeka, jakieś uszczeleczki też już mamy. Olej jest, także nie jest źle. Bierzemy się za pracę. Kończymy pracę przy Accordzie. Główne zadanie tutaj, jakie było, to była wymiana silnika. Przy okazji takie rzeczy jak gumy stabilizatora od razu zmienione, bo trzeba było wyciągać i tak sanki zawieszenia, nowe sprzęgło, uszczelnienie skrzyni biegów, nowe wahacze, bo wszystkie tuleje praktycznie były powyrywane. Tak to wygląda od spodu. Auto już pół godzinki sobie pochodziło na biegu jałowym. W tym czasie zrobiliśmy płukankę. Spuściliśmy olej, zmieniliśmy olej. Także jest zalane świeżutkim olejem, płyny uzupełnione. Tutaj mamy nowy katalizator. A dlaczego nowy katalizator, to zaraz Wam powiem. Tutaj mamy stary katalizator i auto było po kolizji i w trakcie kolizji przedni pas uderzył tutaj w przód katalizatora. Tego tak nie widać z profilu, trochę to lepiej widać, że tutaj no poszło wgniecenie. No i cały wkład połamał się na trzy części. Katalizator w aucie stoi tak w pionie, więc te trzy części po prostu się połamały, zsunęły się w dół, zablokowały wydech. I w tym momencie klient, podobno jego żona, jeździła po prostu Z takim autem. Auto jeszcze jeździło cały czas, do momentu, aż po prostu zgasło, zostało zgaszone i już nie chciało odpalić. Jak później się okazało, przez zatkany wydech auto przytarło się i zostały wypalone i zawory, i kompresja była puszczana przez skrzynię korbową, także albo był silnik do remontu, albo szukanie drugiego słupka. No i wyszło, że najtaniej, najbardziej ekonomicznie będzie tutaj wymienić słupek. Klient znalazł słupek. Słupek został zmieniony. Oczywiście dodatkowe prace zostały wykonane, jak tam uszczelki, kolektor ssący, kolektor wydechowy, uszczelka pompy wody, tak żeby uszczelka pokrywy zaworów, tak żeby za chwilę nie wracać do tematu. Zaraz Wam to pokażę, jak to wygląda od góry. Mamy widok od góry. Mniej więcej wszystko już jest poskładane. Także ostatnie jeszcze podpięcie komputera, sprawdzenie, czy nie ma żadnych błędów. I będziemy robili jazdę próbną i wydawali auto klientowi w końcu. A tutaj widać jeszcze na osłonie termicznej katalizatora, jak to było uderzony przedni pas, poszedł całością w katalizator. Też dostał zresztą kawałek alternatora, widać, że było wyłamane, także było uderzenie. I od tego uderzenia zrobił się problem pod tytułem konieczność wymiany całego silnika. Także no niestety trzeba dobrze weryfikować podczas naprawy pokolizyjnej, co zostało uszkodzone i oczywiście zgłaszać do ubezpieczalni, bo ubezpieczalni czasami przyjadą, powiedzą, o, zderzak, lampa, jest ok. A później wychodzą takie tematy, że ktoś po prostu no nie dopatrzył się, myślał, że będzie ok, aczkolwiek zawsze można było tutaj szybko kamerą inspekcyjną zajrzeć w sondę i zobaczyć tylko, czy katalizator jest cały i to by, podejrzewam, nie zrobiło takiego kłopotu, jaki zrobiło. No ale jest jak jest. Spróbujemy go jeszcze odpalić. Wsiadam do auta. Także będziemy go odpalać. No i że będzie sobie chodził. Będzie sobie chodził. Pokazujemy jeszcze tylko błędy. I myślę, że będzie jak najbardziej ok. To tyle na dzisiaj. Subskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie. Jeśli macie uwagi, piszcie. Bardzo chętnie się z nimi zapoznam. Macie jakieś ciekawostki, też dajcie znać. A ja biorę się za następny projekt. Do następnego, hej!